Się Patryk Malicki i chciałbym z panem przeprowadzić wywiad. Czy mogę sobie usiąść?
Proszę, proszę. Ja będę, ja pozwa... Ja będę pytał, ja będę pytał. Ja będę pytał, dobra?
Ja wiem.
Ile pan ma lat?
Yy, ale tak yy, w teorii tylko słyszę.
Ile pan ma lat, ja się pytam?
Um, razem to będzie piętnaście.
piętnaście, tak?
Tak.
A, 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 a dużo pan ma dzieci?
I y, jedno z Oleśka, bliźniaczki z Anielką, dwie ze Stefką i cztery z Grażyną.
To ile razem będzie?
E, czekaj, <laughs> jedno, dwa, dwa, tak, dziewięć.
Nie, dziewięć, dziewięć jest policji. Dziewięć, tak?
Tak.
A, a, a jak mają na imię?
Ej, Grzygusz, Roman, e, e, nie, e, ten, e, e, Marek Nadowski, to jest mój kuzyn.
I same Romany, tak? Normalnie, normalnie mów.
No, i tam jeszcze co tam.
Dobra, do, dobra, to...
Andrzej Kowalik.
I, i...
Andrzej Kowalik.
To twój stary.
<laughs> Wiem.
A, a ty chodzisz do której klasy?
Do y, drugiej, y, drugiej gimnazjum.
I już masz tyle dzieci?
Tak.
A, a masz duży, duży sprzęt masz?
Tak.
A ja, a ja, a jaki?
A, a taki.
<laughs> Czekaj, odejdę. Taki długi?
Jeszcze dalej.
O, ja pierdolę, to ty jesteś duży chłopak. A nic nie widać, a nic nie widać.
Tak. Oj, bo przez kolano wychodzi.
A ja to nagawką coś.
Tak.
A, a, a kochasz mamę?
Tu patrzy pan, tak, patrzy pan. Patrz pan, jaki cienki.
Pokaż, pokaż Hitlera.
Nie.
A dlaczego?
Tego nie.
Co?
Bo nie.
A, <laughs> a kochasz mamę?
Tak.
A mocna?
Tak.
A tatę?
A tak, a tak się tam wyjebał.
Czym tym?
Tym tak.
A, a to masz tu kija, przyjeb sobie. Daj to kija, daj to kija. Daj to kija. Masz tu kija, no przyjeb sobie, no przyjeb. Przyjeb sobie, no przyjeb sobie.
Nie, nie będę się bił.
Dlaczego?
Bo nie.
A, a mama, mama ci nie, nie kocha cię, mama mi mówiła.
Kocha mnie.
A to...
Mówi mi to często.
A to, a to prawda, że sikasz w łóżko?
Nie, już nie.
Już nie? A kiedy sikałeś?
Do szóstej klasy.
No, jak byłeś w szóstej klasie, to jeszcze sikałeś?
Tak.
A pampersy to kiedy nosiłeś?
Eee, nieraz do dzisiaj, nie?
A, a, <laughs> a dziewczynę masz?
Nie.
A dlaczego?
Bo nie.
A mogę przez Wi-Fi ściągnąć internet z swojego uszu?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie masz praw autorskich.
A, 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 pokaż uszy.
Nie.
A dlaczego?
Bo nie masz praw autorskich.
Dawaj ucho.
Dobra, patrzcie, tu takie nie.
Tak, tak, tak.
Nie, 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 rozciągam, będą większe.
Idziemy, kurwa! E, dobra.
Dobra, koniec, do widzenia, żegnam pana.
Dziękuję za wywiad. Do widzenia. To się ukaże na w w w kropka youtube kropka com.
Dobrze, może być nawet P L.
Dziękuję. Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.